Dzień dobry, mam nadzieję, że już mnie widzicie. Jeśli mnie widać, jeśli mnie słychać, puśćcie palucha, puśćcie serducho. W ten sposób filmy docierają do jeszcze większej grupy osób, po to, żeby one mogły również odzyskiwać zdrowie, poprawiać swój styl życia, yy, zmieniać, zmniejszać ilość chorób i zmieniać tak naprawdę samopoczucie i swoją energię. Dzisiaj natomiast yy, pragnę się z Tobą podzielić informacjami na temat tego, co krąży po internecie ostatnio. Mnie również zaciekawił ten wpis. Jest taki wpis, na którym to leży dziecko, obok leży łożysko podłączone z pępowiną i olbrzymia ilość informacji, które mówią o tym, jak to robimy krzywdę dzieciom, odcinając im pępowinę zbyt wcześnie. Wpis, z wpisem zgadzam się w większości, natomiast niektóre informacje niestety nie wiem, skąd pochodzą. Przede wszystkim lekarz, który jest wymieniony, nie istnieje. A jeśli ktoś tworzył ten wpis, to albo popełnił błąd w literówkę, w nazwisku, albo coś tam się nie tak wydarzyło. Taki lekarz nie istnieje. A informacje owszem są w miarę właściwe i pytacie się o to. Pytacie się o to, czy to prawda. Tak? Napisaliście do mnie, wysłaliście mi ten link. Dość sporo osób o to zapytało. Widzę, że wzbudziło to olbrzymie zainteresowanie. No, interesujemy się również innymi rzeczami, poza oczywiście wiadomą rzeczą, którą, której niestety poświęcamy bardzo dużo czasu. A i pomyślałem, że odniosę się dzisiaj do tego. Powiem Ci, co wiem, żebyś mnie dobrze zrozumiał. Nie jestem lekarzem, nie jestem położnikiem, nie odbierałem dzieci oprócz swojego jednego syna, byłem przy porodzie. I wtedy miałem znikomą wiedzę dwadzieścia lat temu na temat tego, jak funkcjonujemy, jak wygląda nasze ciało, kiedy obcinać pępowinę, kiedy nie obcinać, co z łożyskiem i tak dalej, i tak dalej. Natomiast zdobywając wiedzę na, na temat swojego zdrowia, na temat odzyskiwania zdrowia, zdobyłem mnóstwo wiedzy na temat anatomii człowieka, jak również wiedzę na temat tego, jak powinniśmy podchodzić do ciąży, do porodu, co zrobić, żeby nasze dzieci rozwijały się wspaniale, żeby były zdrowe. I mam nadzieję, że każdemu rodzicowi na tym zależy. Dlaczego to mówię? Dlatego, że mogą się pojawić osoby położne, lekarze, którzy będą, e, powiedzmy, kwestionować tą wiedzę. Ja zdaję sobie z tego sprawę. Przyzwyczaiłem się do tego. Po prostu ta wiedza jest sprawdzona. To, co Ci przekazuję, jest sprawdzone. Jest to oparte na podstawie e, książek, jak również wiedzy, którą zdobywałem dla siebie i dla swoich najbliższych przez ostatnie dziesięć lat, ponad dziesięć lat, po to, żeby odzyskać swoje zdrowie i życie. A zatem zajmijmy się tą pępowiną, zajmijmy się łożyskiem pod kątem pępowina, łożysko, kiedy odcinać i czy to prawda, co piszą w internecie. Po pierwsze, co to jest pępowina? Mówiłem o tym przy okazji pępka, kiedy zachęcałem Cię do tego, żeby wpuszczać tam olejek.
E, e, po to, żeby dostarczyć do swojego organizmu cudownych właściwości olejków. Ponieważ pępek ma połączenie z siedemdziesięcioma tysiącami połączeń krwionośnych. Jest to pierwszy organ w naszym ciele, który powstał w tamtym miejscu, pępowina, połączenie z naszą mamą. Kiedy dokładnie powstaje, naukowcy tutaj nie mają naprawdę zdecydowanej odpowiedzi, różnią się w liczbach. Natomiast już wiadomo, że dwunasty tydzień to jest pełne zasilanie nowonarodzonego, nowotworzonego się życia w łonie mamy. Od dwunastego tygodnia życia dziecko dostaje tamtędy tlen, dostaje e, pokarmy, dostaje całą immunologię, która będzie potrzebna dla dziecka na całą, na resztę życia, jak również e, odbierane są odpady. Czyli to jest główne połączenie z naszą mamą. Większość osób o tym wie, prawda? Że dzięki pępowinie rozwijamy się w łonie mamy. Dlatego bardzo ważny organ i w zasadzie e, zgadzam się i mam nadzieję, że Ty się też zgodzisz z naukowcami, że jest to pierwszy organ, pierwsze, pierwsze połączenie e, po to, żebyśmy mogli po prostu się rozwijać. Natomiast to połączenie to jest nasze połączenie ze światem wewnętrznym, ale też w momencie wychodzenia na zewnątrz jest to nasze połączenie ze światem zewnętrznym, czyli nasze zetknięcie się ze światem zewnętrznym w momencie, kiedy jednak korzystamy z tego świata wewnętrznego. I tu pojawia się problem, ponieważ nie jest, nie ma takiego zdecydowania, jak przechodzimy ze świata wewnętrznego na świat zewnętrzny. Co się wtedy odbywa? Jak się czujemy? Co czujemy? Czy odbywają się w naszym ciele pewne procesy, które zaburzając lekarze czy położne, mogą niszczyć nasze zdrowie na resztę naszego życia? I w tym artykule jest troszeczkę prawdy. Ja trochę ja wkleję ten artykuł pod spodem po to, żebyś mógł poczytać. Po prostu łożysko i pępowina należy do dziecka, bo tutaj też jest niezdecydowanie. Nie wiadomo, czy to należy do matki, czy to należy do dziecka, czy nie należy do nikogo. I traktuje się to w zasadzie w Polsce jako organ nie należący do nikogo. Skoro wypadło, skoro nie korzysta z tego już dziecko, to znaczy, że nie należy do nikogo i można to spokojnie ciachnąć, odciąć, zabrać i wykorzystać do innych celów. Zbyt wczesne natomiast zaciśnięcie i odcięcie pępowiny może powodować, uwaga, niedokrwistość lub taki wstrząs hipowolemiczny u dziecka. I lekarze spotykają się z tym, ale być może nie łączą ze sobą kropeczek. Nie wiedzą o tym, że ta niedokrwistość powoduje, jest spowodowana tym, że zbyt wcześnie dziecko zostało odłączone od swojego organu połączenia ze swoją mamą, czyli świata wewnętrznego. Krew w, w, krwi, w krwi dziecka nie ma wystarczająco czynników e, krzepnięcia krwi. Dlatego też dzieciom podaje się witaminę K zaraz po urodzeniu. A co zamiast podawania witaminy K, jeśli byśmy wprowadzili nieodcinanie pępowiny tak szybko?
Mogą się pojawić, po-, pobawi-, pojawić zaburzenia tarczycy, może powstać możliwość białaczki, anemii, ponieważ w krwi oczywiście dostajemy również żelazo, choroby nerek czy wątroby. Mnóstwo rzeczy można by było wymienić, ale nie chciałbym Cię tutaj straszyć i nie chciałbym Ci powiedzieć, że Twoja położna i Twój lekarz popełnili błąd taki e, dramatyczny dla życia Twojego dziecka, ponieważ te informacje są na pograniczy prawdy, odkrywania prawdy, a na pograniczy, na pograniczu rzeczywistości. I to, co będzie najważniejsze, żeby z jednej strony wiedzieć, że najważniejsze zdrowie i jest zdrowie i życie matki i dziecka. Dlatego postępuj rozważnie. Jeśli potrzeba tą pępowinę zacisnąć, jeśli potrzeba tą pępowinę usunąć szybko ze względu na stan zdrowia dziecka czy matki, to zrób to. To nie chodzi o to, że teraz, skoro to zostało zrobione, to znaczy, że ktoś popełnił błąd albo ktoś postąpił poprawnie. Chodzi o to, żeby wykazać, że zbyt wczesne, jeśli wszystkie warunki są takie jak trzeba, zbyt wczesne odcinanie pępowiny, zbyt wczesne y, y, usuwanie łożyska, y, zabieranie do innych celów może powodować problemy u dziecka. I warto by było poszukać tutaj rozwiązania. Dla mnie bardzo bliskim problemem, który niestety powstaje w naszym organizmie, jest oddychanie. Jak wiesz, bardzo mocno zwracam na to uwagę. Przeczytałem dość wiele książek na temat oddychania i na temat tego, jak to podczas urodzenia niestety odbiera nam się od czterdziestu aż do sześćdziesięciu procent możliwości oddychania, objętości naszych płuc. Przez zbyt wczesne doprowadzenie naszych płuc do oddychania. Bo widzisz, kiedy dziecko oddycha w połączeniu z mamą przez pępowinę i przychodzi na świat, to oddycha podwójnie. Mamy takie podwójne oddychanie, które w tym momencie jest odbierane dziecku. Bardzo szybko, zbyt szybko odcięta pępowina zabiera możliwość pobierania tlenu od matki i wymusza na nas oddychanie na zewnątrz. Przez to nasze płuca nie rozwijają się tak, jak powinny. Jest to bolesne, o, o, naprawdę bolesne, dlatego też między innymi dziecko tak szybko płacze i powoduje takie, takie boleści, sinienie i tak dalej. Warto by było się nad tym zastanowić. Zachęcam wszystkich do studiowania tego, ponieważ to może być bardzo ważne, jeśli nie najważniejszy element, jeśli chodzi o nasze oddychanie w przyszłości. A kiedy zatem odcinać pępowinę? Kiedy odciąć tą pępowinę? trzydzieści sekund, jak to się bardzo często robi w polskich szpitalach, czy na przykład dopiero po czternastu dniach, jak to się robi przy porodach lotosowych? Bo widzisz, jest taka teoria, która została niedawno, być może ona istnieje wiele set lat, tak? Ale niedawno została wypromowana na internecie, jest to tak zwany poród lotosowy, w którym jednym z elementów jest to, że pozostawiasz dziecko z pępowiną i łożyskiem w takim pojemniczku drewnianym nawet na czternaście dni, do momentu, kiedy ta pępowina sama odpadnie.
To kiedy? Tak jak to się robi w Polsce, czy tak jak to się robi podczas tych porodów lotosowych? No widzisz, trzeba by było się naprawdę nad tym bardzo poważnie zastanowić. Po pierwsze, w Azji pępowinę odcina się dwie trzy godziny po urodzeniu. W Azji, gdzie medycyna jest dużo lepiej rozwinięta i jest bardziej bliska mojemu sercu, jak wiesz, bardzo dużo nauk czerpię z Azji, odcina się pępowinę dopiero po dwóch, trzech godzinach. W Polsce natomiast trzydzieści do sześćdziesięciu sekund. Zobacz, jakie to jest rozgraniczenie, jaka to jest olbrzymia różnica, w zasadzie przepaść. Czy Azjaci coś wiedzą? Czy w Polsce też coś wiedzą? Po co tak się śpieszą? Po co tak się śpieszą w Polsce z odcinaniem pępowiny? Ano po to, żeby, jak wiesz, przygotowywać preparaty medyczne i kosmetyki. Po to, żeby pępowinę i łożysko wykorzystać jak najszybciej i dostarczyć w miejsca, gdzie będzie można z tego zrobić leki. Gdzie farmacja z tego skorzysta, albo ktoś, kto będzie chciał nawet na, na przygotować sobie jakiś krem odmładzający na twarz, czy coś w tym rodzaju. A zatem ja zadaję pytanie, a co człowiek? A człowiek, nowonarodzony człowiek, co z nim? Powiedz mi, czy krem jest ważniejszy na twoją twarz, czy nowonarodzony człowiek, który ma za wcześnie odciętą pępowinę? Nie dostał swojej krwi, jest niedotleniony, może mieć białaczkę, choroby nerek, choroby wątroby i może mieć przerąbane na resztę swojego życia, ponieważ ktoś się śpieszy z odcięciem pępowiny. Moje podpowiedzi dla Ciebie zrobisz jak uważasz. Po pierwsze, szukaj możliwości porodu w domu. Ja bardzo mocno do tego zachęcam. Wkleję pod spodem film z Aga in America, jak to ona urodziła w domu. Poszukaj możliwości. W domu, w wannie czy w jakimś basenie. Przygotuj się do tego. Oczywiście najlepiej by było, żeby była jakaś położna przy tobie, czy osoba, która wie, co zrobić, jak zrobić w momencie, kiedy pojawiłyby się powikłania. Natomiast bardzo mocno Cię do tego zachęcam. Dzieci, które urodzone są w domu, które są w naturalny sposób urodzone do wody, którym nie odcina się pępowiny natychmiast, co najmniej jakiś czas się czeka, mają dużo lepsze szanse na rozwój i dużo zdrowsze ciało na resztę swojego życia. My decydujemy o życiu tego dziecka w momencie, kiedy ono przychodzi na świat. Może warto się nad tym zastanowić. Druga rzecz, pozwól krwi i odporności dotrzeć do dziecka. Czyli minimum jedna godzina na odcięcie pępowiny po urodzeniu. To będzie bezpieczne. To będzie gdzieś pomiędzy trzydziestoma sekundami, które stosuje się w tym momencie, a dwoma, trzema godzinami, które stosuje się w Azji. Minimum godzinę. Niech ta krew przepłynie. Niech te wszystkie elementy, które są w łożysku, które należą, uwaga, do dziecka. Nie do firmy farmaceutycznej czy do firmy kosmetycznej, one należą do dziecka.
Niech te wszystkie elementy przepłyną do dziecka. Niech dziecko na spokojnie po, na tym świecie zacznie oddychać w naturalny sposób. Niech wszystkie czynno-, czynniki i czynności w jego ciele wykształcą się w taki sposób, jak powinny. Trzecie, czekanie aż łożysko pępowina samo odpadnie po czternastu dniach niesie jednak za sobą pewne ryzyko infekcji. Czyli nie zachęcam Cię do tego, żeby jednak czekać z tym łożyskiem i z pępowiną, żeby one samo odpadło. Ponieważ jest bardzo dużo informacji na ten temat, że rozwijają się pewnego rodzaju infekcje. Czy te infekcje są groźne, czy nie, tego nie mogę potwierdzić ani zaprzeczyć. Natomiast jest dość sporo informacji na ten temat. I może warto by było, jeśli to jest Twoje jedyne dziecko, nie ryzykować. Jeśli zdobędziesz wystarczająco informacji na ten temat i zdecydujesz się na taki poród, gdzie łożysko będzie czekało na to, aż odpadnie, aż się wysuszy, to będzie Twoja decyzja. Natomiast jeśli mnie miałbyś pytać, mnie miałabyś pytać, zachęcam do tego, żeby to była minimum jedna godzina, ale nie czternaście dni. Zachęcam Cię do tego, żeby zastanowić się nad naszymi dziećmi. A jeśli decydujesz się na poród, żeby to był świadomy, świadome rodzicielstwo, świadome macierzyństwo. Jeśli dajemy życie komuś, to zadbajmy o te życie od samego początku. Porozmawiajmy ze swoją położną, porozmawiajmy ze swoim lekarzem. Może oni wiedzą o tym, że warto utrzymać pępowinę dłużej. Jeśli masz kogoś, kto oczekuje teraz dziecka, e, jeśli masz kogoś, kto niedługo rodzi lub w ogóle spodziewa się dzieci w przyszłości, przekaż im ten film. Może ta informacja im pomoże w tym, aby uratować swoje dziecko przed problemami i bezsensownym zażywaniem witaminy K na krzepnięcie krwi. Ponieważ kiedy ta krew przepłynie z łożyska przez pępowinę do dziecka, to tej witaminy ani żadnych innych nie trzeba będzie podawać. To tyle dzisiaj, króciutko. Pod spodem wkleję dwa fi- film o, y, od Aga in America, jak również ten artykuł, który krąży po internecie, po to, żebyś mógł poczytać. I nie myśl o tych lekarzach i położnych w taki sposób, że oni są jakimiś tam krwiopijcami, którzy odbierają łożysko, pępowinę nowonarodzonym dzieciom. To może nie być ich wina. To są procedury szpitalne, które zostały na nich narzucone. Te osoby prawdopodobnie tego nie rozumieją, nie zastanawiają się nad tym. Skoro jest procedura i trzeba odciąć łożysko, e, pępowinę po trzydziestu do sześćdziesięciu sekundach, to oni to po prostu robią. Wystarczy przekazać im informacje. Niech doczytają, niech dowiedzą się więcej. Niech pozwolą dziecku. Pewnie chcą rozwijać się poprawnie. Do zobaczenia w następnym filmie. Trzymaj się cieplutko. Cześć!